Spójrz w lustro. Kogo widzisz? Czy znasz tę osobę? Nieważne jak wyglądasz, nieważne jak gruby masz portfel, nieważne co myślą o tobie inni. Pytanie brzmi, czy wiesz, czego chcesz i co jesteś w stanie poświęcić, aby to osiągnąć. Życie jest krótkie, nie prześpij go. Nie odkładaj niczego na później. Rób to, co chcesz robić od zaraz, od dzisiaj. Bo dzisiaj zaczyna się reszta twojego życia.